Dlaczego P T dziewięćdziesiąt jeden tak dobrze się sprawdził? I nie, nie przemawia przeze mnie to, że uwielbiam ten czołg i uważam go za bardzo fajną konstrukcję, no i po drugie konstrukcję wyprodukowaną u nas, ale te opinie, to co potrafi ten czołg, jednak pokazały, że to czołg, który się sprawdza. I dzisiaj porozmawiamy, dlaczego tak jest i dlaczego P T dziewięćdziesiąt jeden to naprawdę konstrukcja, która w warunkach, w których obecnie walczy, jest czołgiem bardzo dobrym. Tutaj może niektórzy z Was już widzieli, jeśli nie, to zapraszam, ponieważ ponad tydzień temu na kanale Andromeda, chyba wielu z Was znanym kanale, poświęconym też sprawom okołomilitarnym, ale też takim bardziej związanym z tą sytuacją na wschód od nas, tam też pojawił się podobny materiał, warto go obejrzeć. No, dla tych, którzy na przykład go nie widzieli albo w ogóle nie znają tego kanału, chociaż w to wątpię. Ale przejdźmy do dzisiejszego, do mojego materiału. No, zapraszam Was do oceny, skomentowania, polecenia, wsparcia. Wszystkie linki w opisie, ale przejdźmy do sedna. Zacznijmy od tego, że to po prostu dobry czołg. Ale to nie jedyny powód, który doprowadził do tego, że on tak dobrze się sprawdza na terenie, gdzie obecnie walczy. Ponieważ są to czołgi, które trafiły do jednostek, w których byli po pierwsze doświadczeni czołgiści, mający już wcześniejsze doświadczenie z pierwowzorem P T dziewięćdziesiąt jeden, czyli z czołgiem T siedemdziesiąt dwa, dzięki czemu to przejście, przesiadka na P T dziewięćdziesiąt jeden po prostu była procesem o wiele łatwiejszym i te zmiany, jakie wprowadzono w P T dziewięćdziesiąt jeden, po prostu są zmianami, które no, doprowadziły do tego, że to jest o wiele lepsza, mm, łatwiejsza w użyciu, skuteczniejsza konstrukcja niż te T siedemdziesiąt dwa M, czy też nawet niektórzy by powiedzieli T siedemdziesiąt dwa B trzy. No ale tutaj ja tak skrajnie w ocenie P T dziewięćdziesiąt jeden się nie posunę. Chodzi o to, że oczywiście są to czołgi, które trafiły do jednostek, gdzie czołgiści po pierwsze mieli doświadczenie i po drugie mieli odpowiednią ilość czasu, żeby zapoznać się z czołgami P T dziewięćdziesiąt jeden i to szkolenie tych czołgistów, zgrywanie tych czołgistów pozwoliło na pełne wykorzystanie wszystkich możliwości tych czołgów. Pamiętajmy, że tam, gdzie obecnie znajdują się te przekazane przez nas P T dziewięćdziesiąt jeden, teoretycznie, ale i praktycznie znajdują się czołgi lepsze.
Takie jak Challengery dwójki, jak Leopardy dwójki, czy też jak Abramsy. W starszych wszystkie wersjach, ale jednak. Jednak to, w jaki sposób zostały wykorzystane, do jakich jednostek trafiły, to zmienia bardzo mocno możliwości tych czołgów. Musimy zdawać sobie sprawę, że sam czołg to nic, jeśli nie będzie miał odpowiedniej załogi wyszkolonej, doświadczonej. A przekazywane przez nas T siedemdziesiąt dwa i dzisiejszy bohater P T dziewięćdziesiąt jeden były to czołgi, które trafiały do jednostek, które były już jednostkami doświadczonymi, które były też jednostkami, które były tworzone z ludzi, którzy mieli doświadczenie z czołgami. To nie było tak jak w przypadku na przykład Leopardów, Abramsów czy też Challengerów, że w dużej części niestety tego typu pojazdy trafiały do jednostek, które dopiero się uczyły, które nie miały tak dużego doświadczenia. Doszło do sytuacji, która już była omawiana na innych kanałach, nie moich, ale myślę, że też o niej wiecie, że z frontu nie ściągano tych doświadczonych, walczących jednostek, żeby uzupełnić je, wyszkolić na zachodnim sprzęcie. Nie. Te doświadczone, będące w walce, czy też mające doświadczenie jednostki, dostawały sprzęt, który mogły wchłonąć szybko. Czyli sprzęt, który albo już znajdował się wcześniej na ich wyposażeniu, albo, tak jak P T dziewięćdziesiąt jeden, był mocną ewolucją T siedemdziesiąt dwa. Dlatego dla P T dziewięćdziesiąt jeden, szczęśliwie dla nich, doszło do sytuacji, że trafiły tam, gdzie trzeba. I one są po prostu użytkowane w większości, nie powiem, że wszędzie, przez bardziej doświadczonych ludzi, przez ludzi, którzy mieli więcej czasu na wyszkolenie się i przez ludzi, którzy są może troszkę inaczej dowodzeni. Przez ludzi, którzy byli w jednostkach, gdzie jednak to dowództwo miało doświadczenie i potrafiło ich używać. Trafiły w miejsca, gdzie były toczone bardzo ciężkie walki i nadal tak jest. To nie jest tak, że one zostały wycofane. Nie. Przepraszam, jeśli słyszeliście, ale tutaj chyba ktoś chce pobić rekord prędkości. Tylko niestety tu jest tyle zakrętów, że... Ale nie, jedzie jeszcze, więc jest dobrze. Wracając do naszego dzisiejszego bohatera. Te czołgi trafiały i nadal trafiają w miejsca, gdzie trwają bardzo ciężkie walki. To nie jest tak, że P T dziewięćdziesiąt jeden był wykorzystywany, jest wykorzystywany tylko tam, gdzie jest spokój. Nie. One, jak widzimy, walczą. To nie jest tak, że P T dziewięćdziesiąt jeden sprawdził się dlatego, że jest na odcinkach, gdzie te walki są takie spokojniejsze, bezpieczniejsze, jakkolwiek by to stwierdzenie nie zabrzmiało. Nie.
Tutaj cały czas mówimy o tym, że P T dziewięćdziesiąt jeden walczą w bardzo trudnych warunkach. To nie jest tak, że Abrams, Leopard dwa, Challenger dwa był w miejscach, które są najcięższe. Nie. Tak to nie wygląda. Więc P T dziewięćdziesiąt jeden to czołg, który oczywiście, przepraszam, ale mam nadzieję, że te y, próby prędkości zostaną za chwilę przerwane w sposób po prostu y, naturalny. Nie taki tra- Poczekajcie chwilkę. Okej. Mm, pojechał gdzieś indziej szukać szczęścia. Yy, więc po pierwsze, odpowiednie jednostki, wyszkolone jednostki, które miały czas nauczyć się i nauczyły się wykorzystywać wszystkie zalety tych czołgów. Dodatkowo jednostki dobrze dowodzone. Te czołgi jak na razie z tego co widzimy są używane w sposób właściwy, a dla wszystkich tych, którzy uważają, że to koniec czołgów, to niestety większość tego co widzimy z użycia tych pojazdów, to z prawidłowym użyciem czołgów no zbyt wiele wspólnego nie ma. Kolejna rzecz, oczywiście to co powiedziałem na początku, to po prostu w warunkach, w jakich się znalazł, w porównaniu do tych innych konkurencyjnych czołgów, bardzo dobry pojazd. Skuteczne przyrządy obserwacyjne, dobre S K O, mocno ulepszone opancerzenie, ta Erawa naprawdę robi różnicę. To czołg będący bardzo dobrą modyfikacją T siedemdziesiąt dwa. To naprawdę modyfikacja, która przyniosła dużo dobrego. Więc, więc jeśli porównamy P T dziewięćdziesiąt jeden do tych innych czołgów, które tam występują, to on nie ma czego się wstydzić. Może jest, y, słabszym czołgiem niż Challenger dwa, Abrams, Leopardy dwójki, jednak nie odstaje od nich tak mocno. Pamiętajmy, że to, co przekazano, może z wyjątkiem Challengerów dwójek, to nie są konstrukcje zbyt, y, nowe. I te Abramsy, te Leopardy to konstrukcje sprzed wielu lat. To nie są najnowsze wersje, to nie są wersje takie najnowocześniejsze. Chociaż tutaj Leopard dwa A sześć to jednak bardzo dobry czołg, więc tutaj może to moje porównanie nie jest takie, mm, dobre. Ale P T dziewięćdziesiąt jeden sprawdził się również dlatego, że jest po prostu tak chłodno patrząc dobrym czołgiem. Czołgiem, który potrafi stawić czoła, y, właściwie większości tego, co ma przeciwnik. To nie jest czołg, który jest tak dobry jak najnowsze wersje T dziewięćdziesiąt, tej wersji Proryw, tej wersji T dziewięćdziesiąt M Proryw, ale nie odstaje od niej. To nie jest tak, że P T dziewięćdziesiąt jeden jest zdecydowanie gorszym czołgiem niż te najlepsze czołgi drugiej strony. Wręcz przeciwnie, od większości tych czołgów, które posiada druga strona, potrafi być czołgiem lepszym. I wiem, T siedemdziesiąt dwa B trzy, T dziewięćdziesiąt M Proryw i kilka innych typów maszyn to, naprawdę, to naprawdę groźni przeciwnicy. Ale pamiętajmy, że tutaj, chociaż dochodzi do tych walk czołg kontra czołg, częściej niż by się nam wydawało, to jednak tutaj te czołgi są wykorzystywane często w innych zadaniach. Ogólnie pamiętajmy o tym, że czołg to nie tylko walka z innymi czołgami. Nie. Czołg nam da, czołg ma nam dać przewagę, ma nam dać możliwość przebicia się przez przeciwnika i to nie chodzi o to, żebyśmy wysłali czołgi przeciwko czołgom. Nie. Tu chodzi zupełnie o coś innego i właśnie P T dziewięćdziesiąt jeden tak najczęściej jest wykorzystywany. My używamy naszych czołgów, żeby... My używamy czołgów w miejscach, gdzie przeciwnik na przykład ma sam B W P, jest niewyposażony w odpowiednie środki, na przykład przeciwpancerne, nie posiada własnych czołgów, w miejscach, gdzie czołg potrafi się szybko przebić i wykorzystać te swoje wszystkie zalety. Dużą mobilność, dużą siłę ognia i dużą odporność. To nie chodzi o to, żebyśmy my używali czołgów tylko w miejscach, gdzie będą miały ciężko. Nie. Czołg ma pokazać swoje możliwości w na przykład przełamaniu, w obronie też, ale na przykład w miejscu, gdzie mobilność, siła ognia i wytrzymałość czołgu w połączeniu z współpracą z B W P-ami, z piechotą i z całą resztą potrafi na przykład doprowadzić do sytuacji, że na szerokości dwudziestu do trzydziestu kilometrów jesteśmy w stanie zrobić wyłom, wejść w tą strefę operacyjną przeciwnika i zrobić włamanie na na przykład kilkadziesiąt kilometrów. Do tego też powinny być stosowane czołgi. Głównie to nie chodzi o to, żebyśmy my ich używali tylko w miejscach, gdzie przeciwnik ma odpowiednik naszych czołgów. Nie. Niestety wiele osób o tym, że czołgi trzeba mądrze używać, zapomniało. I wśród tych komentujących, i wśród tych używających tych czołgów. No ale miało być o P T dziewięćdziesiąt jeden. Oczywiście są to też czołgi, które są dosyć proste w użyciu. Są to też czołgi, które nie mają problemów z częściami zamiennymi, nie mają problemu z serwisem, z naprawami. To też jest niebagatelna zaleta. O wiele większa zaleta niż się nam wydaje, ponieważ czołg, którego trudno naprawić, do którego nie mamy części, który gdy trafi do remontu, jest w tym remoncie przez kilka miesięcy, to czołg, który może być najlepszy na świecie, ale go nie ma. A P T dziewięćdziesiąt jeden jest remontowany błyskawicznie, są do niego części, I on może być o wiele częściej używany, może tak to ujmijmy. P T dziewięćdziesiąt jest czołgiem, który jest, którego możemy użyć i któremu możemy zaufać, a nie, że tydzień, dwa pracy, dwa, trzy tygodnie, tygodnie, miesiące remontu, bo coś się zepsuło, nie ma części zamiennych, nie ma serwisu, nikt nie przyjedzie. A w przypadku P T dziewięćdziesiąt jeden tak nie jest. Jest zasób części, jest zasób wiedzy, jest zasób serwisowy. Tu jest podobna sprawa w przypadku krabów. Krabów, które sprawdzały się nie tylko tak dobrze, chociaż używano ich no, często nie tak jak trzeba, dlatego też te duże straty, no ale to pominimy, o tym kiedyś porozmawiamy. Chodzi o to, że kraby to nie tylko armatohaubice, które występowały bardzo licznie, ale też armatohaubice, które były remontowane błyskawicznie, które błyskawicznie można było przywrócić do służby, do których były części. I niektórzy z ich użytkowników twierdzili, że jak się zepsuje, to długo go się naprawia. No, a ile czekaliście, gdy wam na przykład M sto dziewięć albo Panzerhaubica dwa tysiące się zepsuła? Ile trwała naprawa? Takie bardzo ciekawe pytanie. No niestety nowoczesny sprzęt jest skomplikowany. To nie jest tak, że użyjemy, nie wiem, klucza jednego i jednego młotka i to się da naprawić. No nie te czasy, proszę Państwa. Więc P T dziewięćdziesiąt jeden, jego sukces, to, że się sprawdził, to połączenie jego zalet wynikających z jego konstrukcji, to połączenie również tego, że jest on obsługiwany przez tych, którzy potrafią to robić i są to czołgi, które są w większości przypadków, przynajmniej w przypadku tych, które widziałem, używane tak jak trzeba. I kolejna sprawa, może już na koniec. Nie ma czołgów niezniszczalnych, nie ma niczego niezniszczalnego. Przekazujemy sprzęt, to godzimy się z tym, że on będzie tracony. Pamiętajmy, że sprzęt jest też tracony w czasie zwykłej służby, w czasie pokoju. To jakiś czołg gdzieś się przewróci, to się rozbije, a później no, trzeba w nim naprawić właściwie wszystko, ale żeby nie było, że go straciliśmy, no i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. Przekazujemy P T dziewięćdziesiąt jeden, to znaczy przekazaliśmy T siedemdziesiąt dwa. Zrobiliśmy to jako pierwsi, zrobiliśmy to w największej ilości, więc nie spodziewajmy się, że nie będzie strat. Niektórzy myśleli, że przekażemy coś nowoczesnego i to nie będzie tracone. No nie. To jest konflikt realny, prawdziwy, a nie gra komputerowa. A nawet w grach komputerowych są straty, które no, muszą być. Niestety tak to wygląda. Ważne, że P T dziewięćdziesiąt jeden się sprawdził. Szkoda, że to program, który nie był kontynuowany i miejmy nadzieję, że z tej eksploatacji, z tego jak są używane tam czołgi, my również wyciągamy wnioski, żebyśmy je używali w taki sposób jak trzeba, żeby były obsługiwane przez ludzi wyszkolonych, Żebyśmy mieli dla nich wszystko to, czego potrzebują. Części, amunicję i żeby to były czołgi nie tylko na paradę, ale też takie, które będą działać wtedy, kiedy trzeba. Więc mogę już dzisiaj podziękować, troszkę tak z żartami, ale humor lekko się poprawił. Spokojnie, jutro już pewnie będzie zepsuty. Więc zapraszam do wsparcia, dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Myślę, że już w ten piątek o dwudziestej pierwszej będzie live, mam taką nadzieję. No i po prostu oczywiście wszystkich zapraszam do oceny, obejrzeń, zasubskrybowania, wsparcia. Na moje inne materiały na innych kanałach wrzucam je na kartę społeczności. Do usłyszenia ponownie.